To jest jakiś film. Alex Haditaghi zainteresował się Śląskiem Wrocław. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Hugo Braun i dziś zapraszam Was na omówienie aktualnej sytuacji w Śląsku Wrocław. Po nie najlepszym wejściu z nowym trenerem w rundę wiosenną dowiedzieliśmy się o tym, że miasto odwołuje Patryka Załęcznego z funkcji prezesa klubu, a także Alex Haditaghi nie planuje próżnować tutaj niepowodzeniu w Szczecinie, postanowił wybrać się do Wrocławia. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od tego, że w poniedziałkowe popołudnie, jeszcze przed pierwszym gwizdkiem spotkania Puszczy Niepołomice z Zagłębiem Lubin, Piotr Potępa poinformował za pośrednictwem Platformy X, że miasto Wrocław we wtorek odwoła Patryka Załęcznego od funkcji prezesa klubu. Czekaliśmy i dobę później właśnie miasto wydało oficjalny komunikat. Jak czytamy, będzie konkurs na nowego prezesa W K S-u Śląsk Wrocław. Do czasu jego rozstrzygnięcia prezesem pozostanie Patryk Załęczny. W komisji znajdą się członkowie Rady Nadzorczej oraz przedstawiciel A W F, przedstawiciel Uniwersytetu Ekonomicznego oraz przedstawiciel kibiców. Obserwatorami będą radni miejscy wszystkich opcji oraz dziennikarze sportowi. Obserwatorzy od razu zauważyli, że te terminy są niebywale lakoniczne. Michał Zachodny, który wypowiadał się bardzo krytycznie za pośrednictwem właśnie tej platformy na ostatni wywiad, który też swoją drogą odbił się głośnym echem właśnie Jacka Sutryka, o czym ja pisałem na portalu, gdzie bardzo serdecznie zapraszam. No odpowiedział tutaj też w taki dosyć wyraźny sposób, że miasto robi szopkę, aby tutaj tego prezesa rzeczywiście wybrać na określony czas, na chwilę, a jeżeli nie na chwilę, no to te warunki później pracy, powiedzmy, takiego kandydata w pierwszej lidze mogą być bardzo trudne po spadku. No i rzeczywiście gdzieś tutaj należy wskazać, że jest to takie dosyć trafne podejście. Te potrzeby są dosyć duże. Jeszcze do końca tego tygodnia tutaj ma zostać sprowadzony stoper, który to tutaj miałby nieco wzmocnić tą rywalizację. Wiemy, że z klubem pożegnał się Łukasz Bejger, także zawieszony na to spotkanie z Widzewem Łódź będzie Serafin Szota. No i pytanie, kto go tutaj zastąpi. No być może będzie to ponownie Jehor Macenko, chociaż ja bym tutaj raczej za tym nie optował, bo przecież wiemy, jak właśnie ukraiński zawodnik zderzył się, można powiedzieć, ze ścianą w tym spotkaniu z Piastem Gliwice. Także mówi się dużo o sprowadzeniu środkowego pomocnika, tutaj absolutnie abstrahując od tego, że zawieszony jest Peter Pokorny, a więc będzie to kolejny gigantyczny problem i od tego, że Tudor Baluca ma opuścić klub. Tutaj do końca jeszcze, można powiedzieć, poniedziałku toczyły się takie rozmowy z jego rodzimym klubem, miał właśnie do Ligi Rumuńskiej się przenieść, no ale tamto okienko transferowe zostało zamknięte, także ten temat, można powiedzieć, tak dość naturalnie upadł. No ale ten zawodnik ogólnie w oczach kibiców no tutaj nie stanowi niemal żadnej wartości, ewentualnie taką ilościową, taką tutaj na sztukę, także to tak dosyć brutalnie tutaj patrząc, no ale znajduje się on na liście płac, no i tutaj stanowi takie pewne obciążenie, no a jego zaangażowanie jest, można powiedzieć, iluzoryczne. Tutaj kibice dostrzegali, że właśnie no być może on by się spisał lepiej w drużynie, w której ten byt byłby spokojny, tutaj kiedy miałby takie pewne zaplecze, no a tutaj w Śląsku naprawdę gdzieś trzeba tą trawę gryźć, tak kolokwialnie mówiąc, no i tutaj trzeba serce za klub oddawać, co gdzieś w przypadku akurat Macenki no nie jest wątpliwe, no tutaj Baluca no jest w takiej nieco opozycji, tudzież właśnie Rafała Leszczyńskiego, który to pokazał ten swój charakter po właśnie tym remisie tutaj pechowym w końcówce meczu z Radomiakiem. No i także ma trafić napastnik, chociaż tutaj ta sytuacja jest akurat dosyć stabilna, no bo mamy dwóch napastników w Śląsku Wrocław, no a Sebastian Musiolik także zaliczył całkiem przyzwoite wejście w Radomiu, a Sad Al-Hamlawi był przede wszystkim chwalony za pracę bez piłki, także tutaj też raczej dosyć przyzwoicie się spisał. No i wiemy o tej kontuzji Jakuba Świerczoka, który no raczej wypada do końca tego sezonu. Pytanie, jak ta jego kariera się potoczy, bo on ma już przecież trzydzieści dwa lata, a to jest trzeci taki jego uraz w karierze, także tutaj ta sytuacja jest bardzo poważna. No ta kadra miała być skompletowana już w momencie wylotu na właśnie obóz San Pedro del Pinatar, no a w tym momencie właśnie jest już miesiąc niemal później, no i mamy trzech zawodników, w tym dwóch, a więc właśnie Jose Pozo i wspomnianego już Al-Hamlawiego sprowadzonego właściwie na, na ostatni gwizdek. Tutaj Jose Pozo nawet nie zagrał w pierwszym meczu, a Al-Hamlawi no nie był w stu procentach gotowy, tylko Mark Linares gdzieś można powiedzieć, że brał udział w tych przygotowaniach, no i tak naprawdę znowu to no nie wygląda najlepiej, mimo że tutaj Rafał Grodzicki był bardzo zapracowany, ja bardzo cenię jego pracę, no tak no nie wygląda to w tym momencie najlepiej. No i tutaj pytając, jaka przyszłość może czekać Śląsk Wrocław, no to raczej musimy się skłonić do tego, że to światełko zostaje powoli odłączane tutaj, ten dostęp prądu, a więc no raczej chyli się to wszystko w kierunku spadku. Tutaj Lechia Gdańsk bardzo dobrze pokazała, jak można sobie w tak trudnej sytuacji poradzić. No natomiast w przypadku Śląska no to jest jedna wielka przepaść. Ja też brałem udział jako słuchacz w podcaście właśnie Sektor Śląska organizowany przez portal Śląsknet. No i tam pojawiło się takie stwierdzenie, że ta porażka z Piastem tutaj była bardziej rozczarowująca niż remis w Radomiu. No w mojej opinii jest gdzieś na odwrót. No i tutaj tą porażkę z Piastem jeszcze bym przyjął, mimo że tam też to było spowodowane, można powiedzieć, takimi dramatycznymi błędami indywidualnymi. Tak to, co się wydarzyło w Radomiu, to mi się nie mieści w głowie. Tutaj już wspomniałem o Rafale Leszczyńskim, który był wściekły, no ale gdzieś przede wszystkim Sylwester Jasper, który tutaj, jak powiedział Wojciech Jagoda, no przyszedł się pobawić, no i rzeczywiście tak to wyglądało. No gdzieś niepoważna była ta jego zmiana właściwie tutaj w Lidze Plus również Mateusz Rokuszewski pokazał jego zagranie, również później otrzymał żółtą kartkę, no i przecież to pudło, które tutaj no mogło dać już spokój, no ale także Piotr Samiec-Talar, który tutaj rozczarował, no i kibice przede wszystkim są zawiedzeni właśnie jego postawą, no bo to tutaj przecież jeden z najlepszych piłkarzy poprzedniej kampanii, no a teraz być może właśnie straci on miejsce w składzie tutaj w absolutnie najsłabszej ekipie w stawce, no bo tak trzeba tutaj to powiedzieć. No remis gdzieś z Radomiakiem tutaj jeszcze po trafieniu Michała Kaputa w jego pierwszym w ogóle w P K Bank Polskiej Ekstraklasie to pokazuje, jaka wielka to skala absurdu. No i tutaj o czym my mówimy, no gdzieś Śląsk w tym momencie w mojej opinii no nie ma żadnych szans na utrzymanie, zresztą z taką grą Radomiak również, także tutaj no nie wygląda to najlepiej. No ale Patryk Załęczny też nieco jest takim, można powiedzieć, zobrazowaniem tego, tego powolnego, chociaż tutaj można powiedzieć również radykalnego upadku, no bo tak naprawdę gdzieś ten cały rok był słaby. No. Objął funkcję prezesa klubu właśnie jedenastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tutaj wcześniej pełnił funkcję właśnie osoby naczelnej działu marketingu i sprzedaży oraz właściwie były to jeszcze połączone z działem komunikacji. Także tutaj Właśnie w tej roli no, zyskał sobie takie zaufanie, taką dobrą opinię w oczach kibiców. Jego działalność w roli prezesa także układała się dobrze, no tylko że obowiązywało to wówczas, kiedy były dobre wyniki, kiedy tutaj mógł się chwalić właśnie obok Dawida Baldy i Jacka Magiery, tutaj tym wicemistrzostwem i fenomenalnym osiągnięciem również później, kiedy Śląsk Wrocław grał w eliminacjach Ligi Konferencji, to wrzucał on właśnie na portal X różne gdzieś tam kulisy z tego losowania, również z tego wyjazdu, między innymi do Rygi, tak mi to zapadło w pamięć. No ale kiedy ten wynik sportowy gdzieś się osłabił, no to również zmalała jego aktywność, co jest gdzieś tutaj takie dosyć wymowne. Ten wrzesień był przede wszystkim taki bardzo nieudany, bo on przecież gdzieś na samym początku już podczas tej przerwy reprezentacyjnej ogłosił takie stanowisko, że on przecież tutaj osiągnął wielkie sukcesy. Tutaj właśnie kibice no, gdzieś byli tym, można powiedzieć, oburzeni, no bo to nie był absolutnie moment właśnie na takie ogłoszenia. On tam wyliczał swoje sukcesy nie tylko sportowe, ale także właśnie sukcesy marketingowe, które tutaj niewątpliwie były. No natomiast Śląsk wówczas znajdował się na siedemnastym miejscu w tabeli, teraz wiemy, że jest jeszcze gorzej. Później również ten mecz ze Stalą Mielec, on w ogóle w niedzielę przed tym spotkaniem, bo ten mecz był planowany pierwotnie na poniedziałek właśnie, ogłosił, że stadion jest gotowy, że klub jest gotowy, żeby rozegrać tutaj spotkanie. No kibice gdzieś wyrazili swoje wielkie niezadowolenie. Po czterech godzinach pojawił się kolejny post, że P K O Bank Polski Ekstraklasa gdzieś tutaj przychyliła się do tego, aby właśnie ten mecz przełożyć. No i oczywiście był on później przełożony i to było jedyne zwycięstwo tutaj właśnie w tych rozgrywkach Śląska, co też jest wielkim tutaj absurdem. No następnie kolejna kompromitacja, czyli gdzieś ten transfer Nahuela Leivy, bo dwa dni przed jego odejściem właśnie napisał za pośrednictwem portalu X, że Nahuel zostanie, także tutaj to przypomina taką sytuację z Gerardem Piqué i Neymarem, a więc właśnie Sekeda, ja o tym napisałem na portalu trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce, na co bardzo serdecznie zapraszam, bo tam wyliczam gdzieś te jego, można powiedzieć tutaj takie okazy hipokryzji, takiego no wszechobecnego absurdu, bo jednak tutaj w tej kampanii no, nie wygląda to najlepiej. No i później zostali zwolnieni także Magiera i Balda. Tutaj wydawało się, że ten projekt idzie w dobrym kierunku, bo latem on mówił, że on tutaj staje na czele tego, że tutaj będzie ta współpraca dla gol kropka p l. No a wówczas właśnie kiedy zostali oni zwolnieni, to odbyło się także spotkanie już wówczas także z nowym dyrektorem sportowym, a więc Rafałem Grodzickim. No i podczas tego spotkania gdzieś tam kibic pewien oburzony wykrzykiwał w kierunku dyrektora sportowego i to właśnie i prezesa, chociaż tutaj dyrektor zachował się bardzo spokojnie przez cały czas i ja bardzo cenię pracę Rafała Grodzickiego, podobnie zresztą jak Andrzej Simunży, no natomiast no nie mają oni za bardzo, wydaje mi się, materiału, żeby tutaj działać. No i właśnie wówczas Patryk Załęczny powiedział, że rozważa on tutaj podanie się do dymisji, no ale powiedział także przede wszystkim to, że tutaj nie należy go utożsamiać z Magierą i Baldą, bo to nie był jego projekt, a kiedy on przyszedł do klubu, to oni już tutaj byli, także no gdzieś tutaj absurdalna sprzeczność. No natomiast także zapowiedział on regularne spotkanie z kibicami. No ja tego nie uświadczyłem, myślę, że mało kto tutaj miał taką okazję. Po tym można powiedzieć przewrocie listopadowym i tutaj objęcia funkcji trenera przez duet Michała Hetela i licencji Marcina Dymkowskiego, o czym ja już też wielokrotnie pisałem, Właśnie no, ta współpraca już dążyła ku końcowi. Właśnie Patryk Załęczny także zaprzestał jakiegokolwiek publikowania na Platformie X, także nawet nie przywitał tutaj nowych piłkarzy, a post opublikowany tutaj przez W K S Śląsk Wrocław o zatrudnieniu Ante Simundzy jedynie podał dalej, gdzie wcześniej tutaj okraszał takie przyjścia między innymi Juniora Jamby właśnie szerokim komentarzem, także tutaj no, pokazuje to nieco, jak ten stosunek się zmienił, no i raczej tutaj było pewne, że nastąpi rozstanie, natomiast no, nikt nie spodziewał się, że stanie się to w takim, można powiedzieć, tutaj krytycznym terminie. Widać było, że ta współpraca zmierza do schyłku, no i tutaj zresztą podobnie ona zmierza jak Śląsk Wrocław w Ekstraklasie, a więc raczej do spadku. No tutaj to światło powoli zostaje wyłączone, no i tutaj raczej nie mamy co spodziewać się ewentualnej poprawy, chociaż tutaj Ante Simundża no, zaplanował właściwie w tym tygodniu więcej treningów niż dni, bo gdzieś na te tutaj ostatnie dni nawet dwa treningi dziennie były i także po tym spotkaniu w niedzielę jest jednostka, także tutaj no, praca w no pytanie, jak to będzie wyglądało w meczu z Widzewem Łódź już w weekend. Ja bardzo serdecznie zapraszam na relację z tego spotkania, ponieważ w ten weekend wybieram się na właściwie tutaj kilka spotkań, a więc w liczbie mnogiej mogę się pochwalić, także pojawią się pewne relacje, nie będzie to zapewne gdzieś od razu o poranku, no ale tutaj również właśnie we Wrocławiu się pojawię, no i postaram się gdzieś tam jeszcze kilka informacji po spotkaniu, przede wszystkim tutaj od Ante Simundży uzyskać. Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, cześć!